Dwóch mężczyzn łapało bezdomne psy. Nagle zobaczyli małe szczenięta. Gdy tylko ruszyli, by je odebrać, matka szczeniąt wybiegła im naprzeciw. Bez namysłu przykryła szczenięta swoim drobnym ciałem. Jednak jej odwaga nie ustąpiła ludzkiej sile. Stracono jej przytomność i umieszczono w klatce. Trzy szczenięta również zostały złapane. Następnie wszystkie trafiły do schroniska dla zwierząt. Obowiązywała zasada, że bezdomnemu psu oddaje się tylko siedem dni. Jeśli w tym czasie nikt go nie adoptuje, zostaje uśmiercony. Kiedy lekarz otworzył klatkę, suka była nadal pijana. Mimo to próbowała otworzyć oczy i wstała, by chronić szczenięta. Personel był zaskoczony tym widokiem. Nigdy wcześniej nie widzieli tak upartej matki. Była tak ostrożna, że gdy ktoś przychodził dać jej jedzenie, nie pozwalała mu się do siebie zbliżyć, uznając to za zagrożenie. Tej nocy okno było otwarte. Jedno ze szczeniąt zdechło z zimna. Kiedy mężczyzna zabierał je do pochówku, suka głośno płakała. Trzymała martwe szczenie w pysku, jakby mogła je jeszcze uratować. Serce mężczyzny roztopiło się na jej widok. Postanowił je uratować. Zaryzykował pracę i potajemnie przedłużył datę ich śmierci. Następnie przyniósł grube koce i przykrył szczenięta, żeby się ogrzały. Ale żeby je naprawdę uratować, musiał udowodnić, że te psy nie są niebezpieczne. Zrobił im bezpieczny kąt, obkładając klatkę tekturą. Stopniowo psy też trochę się uspokajały. Mężczyzna przychodził do nich codziennie. Mówił do nich cicho i opowiadał swoją historię, żeby zdobyć ich zaufanie. Przed pójściem spać wkładał do klatki kawałek kiełbasy. Suczka początkowo go ignorowała, ale kiedy mężczyzna zasnął, podeszła bliżej i go powąchała. Zapach kiełbasy przypomniał jej dawnych właścicieli. Dawali jej też smakołyki. To były szczęśliwe czasy, ale kiedy jej pani zmarła, a właścicielka przeprowadziła się do miasta, została porzucona. Od tamtej pory zaczęła żyć na ulicy. Spotkała na ulicy kilku dobrych ludzi, ale większość z nich ją przegoniła. Potem znalazła partnera i mieli trzy szczeniaki. Szczęście nie trwało długo. Jej partner został zabrany, a ona sama była w klatce. Nie ufała więc ludziom. Następnego dnia mężczyzna zauważył, że kiełbaski brakuje. Zdał sobie sprawę, że suka zaczęła mu trochę ufać. Wszedł do klatki i próbował sam dać mu jedzenie. Ale gdy tylko dotknął szczeniaka, suka rzuciła się na niego. Mężczyzna cierpiał, ale się nie zdenerwował. Delikatnie wyjaśnił i odłożył szczeniaka. W ten sposób pokazał, że nie ma złych intencji. W końcu suka się wykopała. Kiedy mężczyzna wyszedł, na jej twarzy pojawił się uśmiech. Suka również na niego spojrzała. W jej oczach było lekkie zażenowanie, ale dyrektor schroniska dowiedział się, że przedłużył termin. Natychmiast nakazał uśpienie psa. Mężczyzna usiadł przed nimi. Miał łzy w oczach. Wielokrotnie przepraszał i obwiniał siebie. Suka spojrzała mu w oczy. Jej oczy również złagodniały. Powoli podeszła do niego i zaczęła lizać jego dłoń. W końcu nauczyła się na nowo ufać ludziom.